W dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak zacząć budować miasto, tak żeby ono wyglądało w miarę dobrze. Tutaj macie przykład takiego miasta, które buduję sobie od jakiegoś czasu na podobnych zasadach. Widzicie, nie ma tutaj korków, wszystko przejezdne są drogi. Mamy tutaj osiedla, osobno, osobno jakieś tutaj biura. No i ogólnie wszystko wygląda git, naprawdę tutaj mamy nawet parki jakieś ładne, takie wiecie. No, wygląda to, myślę, że okej. I na start takie miasto, taki poradnik, myślę, że będzie dla was naprawdę fajny. No i myślę, że już bez zbędnego gadania możemy przejść do odcinka. Okej, mylę Państwo, w takim razie yy, klikamy sobie w menu oczywiście naszego, naszych citisków yy, nową grę, bo zaczynamy nową grę i już wam pokażę tutaj, o co chodzi. Mianowicie macie tutaj, oczywiście są też z D L C op-, opcje, ale zakładając, że wy jeszcze nie macie żadnych D L C, no to sobie wybierzemy normalne. No to mamy tutaj y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście podstawowych map z gry. I y, tutaj macie zasoby naturalne, które na tych mapach występują. Obfitość wody, lasu, y, żyznej gleby, obfitość złóż rud, też jak sobie najedziecie, widzicie, widzicie to, e, obfitość ropy. I teraz tak, e, tutaj macie połączenia zewnętrzne. Z czego pamiętam, jest kilka map, które... A, widzicie? Na przykład dwie rzeki, to jest mapa, która nie ma połączenia dla statków zewnętrznego. No, możecie ustawić własne mapy, mapy, ale zakładam, że czego nie mamy. Tak jak mówię, teraz wyłączyłem wszystko. Mamy czyściutką, e, samą grę. Mm, myślę, że możemy wybrać na początku jakieś albo mgliste wzgórza, albo jakąś wielką rzekę, coś takiego. No tu nie ma ropy, no ale okej, no. No dobra, niech będzie na przykład Zatoka Klifów, nie? Możemy sobie wziąć. Tutaj możecie sobie ustawić, jak chcecie ruch lewostronny albo nie. E, tu możecie ustawić nazwę miasta, nazwijmy Siabadabowo. Albo inaczej. Uwaga. Bydgołódź. To jest świetny plan. Dobra, startujemy. Teraz, mylę Państwo, nasz świat się będzie generował. Podwyż budżet, albo zwiększyć efektywność. No, no. I teraz tak, pokażę wam takie podstawowe rzeczy w tej grze, które na początek musicie ogarniać i po prostu lepiej w ten sposób zaczniecie, tak? Mylę Państwo, mamy, no tutaj się witają z nami. Mamy naszą Bydgołódź. I teraz tak, to jest nasza Bydgołódź. Mamy obszar, w którym możemy y, budować. Tutaj w lewym dolnym rogu macie coś takiego jak obszary. Sobie w to wejdziecie. Po odblokowywaniu kolejnych kamieni milowych będziecie mogli sobie odblokować kolejne jakby takie kwadraty, dwa na dwa kilometry.
Dobra, e, dalej, co tu jeszcze jest ciekawego? E, kamienie milowe, czyli tutaj to jest tak naprawdę sedno tej gry, żeby odblokować po prostu kolejne, kolejne poziomy i po prostu na nich będziemy odblokować jakby kolejne rzeczy, na przykład nowe rejony i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy nasze pieniądze, musimy nie zbankrutować, tu mamy naszą populację, tu mamy zapotrzebowania, jest rejony handlowe, czyli duże i małe sklepy, rejony przemysłowe lub biurowe, czyli jakieś biurowce, jakieś takie rzeczy. No i rejony mieszkalne, czyli jakieś bloki, domki i tak dalej. No na razie wiele nie mamy odblokowanego, bo to dopiero start, co nie? Tutaj są różne rzeczy, o które będziemy musieli zadbać, zaraz wam to jeszcze wytłumaczę. Pamiętajcie, żeby te kamienie milowe sobie obczaić, to jest dosyć istotne. Teraz tak, mamy jedną drogę do dyspozycji, jak zrobić, żebyśmy mieli więcej, po prostu otóż tworzymy sobie taką drogę i ją burzymy. Tutaj się burzy buldożerem. Jak chcecie burzyć coś, co jest pod ziemią, to klikacie page down, wtedy macie jakby X-ray pod ziemią. Ok. I jeszcze z tym page down zaraz was nauczę. Teraz tak. Z racji, że to jest wjazd do miasta, przydałoby się tutaj ustawić jakieś fajne rondo, myślę. Ale nie wiem, czy takie rondo będzie ok. No, jest to jednak walka z korkami też teoretycznie ta gra. Chociaż ja myślę, że na ten moment to zrobimy tak. O, zrobimy coś takiego, żeby wam po prostu pokazać. To najpierw zrobimy na pewno... O, a może coś takiego? Po prostu ze zwykłej drogi? Nie. Przydałby się coś może większego. No, autostradę mamy zablokowane. Sześciopasmowa. Sześciopasmowa droga. No dobra, nie będzie coś takiego. Hmm, możemy sobie... Właśnie, najważniejsze. Tutaj możecie sobie ustawić przyciąganie. Czyli jak... Bo widzicie, teraz mi przyciąga na przykład kątowy. Jak sobie to wyłączę, nie wyłączę wszystko, no to widzicie, tą drogę mogę kłaść jak tylko chcę, tak naprawdę mi pozwala, nie? Tutaj jak sobie wejdziecie, możecie robić zakręt, czyli celujecie na przykład dotąd, klikacie yy, lewy przycisk myszy i możecie jakoś zakręcić tą drogę, widzicie? No i jest to całkiem fajne, bo dzięki temu możemy takie bardzo, bardzo fajne, naturalne drogi robić. Możemy do siatki, czyli będzie nam teraz, w sumie nie wiem co robiło, <laughs> ale odcinkowe, kątowe jest najfajniejsze, bo dzięki temu jakby zachowujemy zazwyczaj kąt prosty, widzicie? Albo na przykład jak tam chcecie idealnie coś, coś zrobić, to się przydaje. Tutaj możemy zrobić dowolną drogę. No, można się tym pobawić, ale nie o tym jest odcinek, jest odcinek o tym, jak zacząć. <clears throat> O, już widzicie, odblokowały nam się tutaj obszary. Mamy, a właśnie, może, mogę otworzyć czas spacją i mogę też go zamknąć spacją. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj obszary mieszkalne na razie, tak dużych nie mamy, mamy obszary sklep, sklepów, dużych nie mamy, no i mamy obszary fabryk. E, ważne jest to, żeby fabryki nie były blisko miasta, ponieważ one nam zatruwają ziemię. E, no i dobra, zróbmy sobie dla przykładu już jakąś drogę. Mogą tu być korki, to nie o tym jest teraz odcinek.
Tylko o tym, żeby po prostu na- nauczyć was w to grać, nie? To zrobimy sobie takie coś. Ale tu będą korki, jejku. No, to z tymi skrzyżowaniami trzeba pokombinować, ale to może kiedyś zrobię osobny odcinek o tym. Dobra. Yy, mamy coś takiego, widzowie. Czyli tak, yy, przy samej autostradzie nie będziemy robić domków. Ogólnie nie chciałbym tutaj robić nic, bo będzie to kosztowne, w sensie korki będą. Tutaj jest zjazd na autostradę. I właśnie, starajcie się też nie robić czegoś takiego, że jest skrzyżowanie koło skrzyżowania. To, co tutaj zrobiłem, to jest, to jest największa głupota. To jest przykład, jak nie robić, ponieważ y, wtedy te samochody będą się tutaj blokować. I teraz tak, y, jak sobie klikniemy w nazwę ulicy, możemy ustawić drogę priorytetową, wtedy te samochody będą tutaj jakby będą miały pierwszeństwo wszędzie, ale tutaj możemy dostosować drogę, możemy wybrać, którą drogę chcemy dostosować, ale tu mamy skrzyżowania. Możemy na przykład włączyć, wyłączyć światła. No załóżmy, że wyłączmy i na przykład ludzie stąd i stąd będą mieli stopa. O, coś takiego. No na razie powinno to działać mniej więcej. Weźmy sobie teraz taką jakąś normalną drogę albo taką polną. Przecież to będzie na razie wieś jakaś. No to tak. Bierzemy stąd. Yy, z samego końca chcę, nie wiem. Yy, stąd może? Dobra. A stąd? To mi się dociągnie do końca. O, widzicie, idealnie mi ten dopasuje. Na razie nie będę robił przerw. Yy, myślę, że to poświęcimy inny odcinek na to, widzowie, nie? Na ten moment to myślę, że myślę, że coś takiego powinno nam wystarczyć. Bo tu pomiędzy drogami, jak będą domy, nie? To możemy jeszcze potem robić jakiś park czy coś takiego, ale na ten moment tak. Teraz tak, mamy te rejony. Mamy teraz największe zapotrzebowanie na mieszkania. Okej, możemy je zaznaczać w ten sposób właśnie tym wiaderkiem, po prostu wtedy poleci całość. Drugim przyciskiem odznaczamy, ale możemy też zaznaczyć na przykład po kawałku, ale, to jest jeszcze fajne, mamy tutaj duży pędzel. Możemy po prostu sobie malować te strefy, nie? Do tego mamy jeszcze mały pędzel i oczywiście też możemy sobie nim malować strefy. Ja najczęściej używam jednak tego, bo to jest takie najbardziej, yy, najbardziej dopracowane, najbardziej można po prostu się skupić jakby na tym. Dobra. Yy, myślę, że tu już możemy zacząć jakieś mieszkania. No, po prostu myślę, że zrobimy coś takiego. Yy, no, coś takiego na przykład. Damy, damy im tu trochę sklepów, bo pewnie będą je potrzebować. Yy, jak będziecie mieć już te większe sklepy, to pamiętajcie o tym, żeby nie stawiać ich tuż przy mieszkańcach. Ponieważ sklepy, nawet te małe, emitują hałas i po jakimś czasie oni będą wam tu narzekać. Więc po prostu wtedy zabudujcie na przykład biurami te sklepy, bo sklepy są strasznie głośne w tej grze niestety. Po prostu wasi mieszkańcy będą na to narzekać. Dobra, no to załóżmy, że jest coś takiego, tutaj jakiś sklepik. No i myślę, że tą drogę możemy zrobić w sklepach jeszcze.
Okej. Dobra. Czy to jest wszystko? Otóż nie. Yy, tutaj mamy, o właśnie, odblokowany panel ekonomii, też wam pokażę. Tu możemy wyznaczać sobie budżet, czyli ile poświęcamy na coś. Tutaj będziecie mieć podatki, ale to się odblokuje po jakimś czasie. Tu też będziecie mogli brać pożyczki, czego nie polecam, bo w ten sposób jest się najłatwiej zadłużyć. Chociaż na starcie jakąś taką małą myślę można wziąć. No i tutaj mamy budżet. No na ten moment nie będzie dużo w tym mieście, więc wolę jednak sobie zmniejszyć. Tutaj macie na dzień i na noc budżet. Oczywiście cykl dobowy możecie też sobie wyłączyć w ustawieniach rozgrywki tutaj. Macie opcję, rozgrywka i tu możecie wyłączyć i włączyć cykl dobowy. No to ja mam wyłączony, po prostu przeszkadza mi noc w budowaniu. Myślę, że na ten moment tyle powinno budżetu wystarczyć. I teraz tak. Czy mogę odpauzować czas? No, odpauzujmy, zobaczmy, co się stanie. Możemy go nawet przyspieszyć lekko. Powinnam się tutaj zacząć budować. O, pierwsze domy, tak. Rezydencja jakaś tutaj mamy. Tu jeszcze coś. Ohoho. Ile rzeczy, ile rzeczy. I oni nam, jak widzicie, teraz będą narzekać. Zaraz, powinno się to zacząć. O, tak, widzicie? Mamy wiele problemów. Zatrzymujemy grę. Teraz o co tutaj chodzi? Musimy im dać prąd. Oni bez prądu nie są w stanie żyć. Yy, I teraz tak. Na początku mamy elektrownię węglową i wiatrak. Wiatraku się nie opłaca stawiać. Od razu mówię, nie, nie opłaca, wiatraka nie opłaca się stawiać, ponieważ on daje mało energii. Chyba że, tak jak na tej mapie, mamy tutaj duży wiatr. O właśnie. Macie, im jest ciemniejszy kolor, tym jest większy wiatr. Na przykład tutaj ten wiatrak będzie nam produkował osiem megawatów, a tutaj tylko, a tutaj zero, tutaj dwa, cztery. Sami widzicie, o co chodzi, nie? Także nie chcę wydawać połowę mojego majątku na elektrownię węglową na razie. Po prostu zbudujemy sobie taki wiatrak. No, może być nawet tu. On też, pamiętajcie, emituje hałas. E, musicie uważać, żeby go nie ustawić za blisko na przykład mieszkańców. No i wtedy weźmiemy sobie ten prądem, połączymy tutaj z naszymi domkami. Zatrzymujemy czas. Jeszcze raz, bo przez przypadek chyba odpauzowałem. No i oni potrzebują jeszcze wody. Czyli tak, musimy ustawić dwie jednostki. Jedna będzie do tego, żeby pompować wodę z jeziora. Czegoś. Co to jest w ogóle? Nawet nie wiadomo, co to jest. No, jakieś morze, załóżmy, nie? No w każdym razie musimy im dać wody, nie? No to budujemy coś takiego i właśnie. Tu będzie problem to, że to jest jakby stojąca woda, nie? Nie płynie, bo normalnie macie strzałki pokazane, jak na przykład jest to rzeka i po prostu u góry rzeki trzeba dać to, a na dole rzeki trzeba dać to. Ponieważ rura ściekowa wytwarza brudną wodę, a jak oni będą pić brudną wodę, to będą chorować. Tego nie chcemy. Więc najlepiej to ustawić po prostu jak najdalej, gdzieś tu myślę. A y, pompowanie wody na przykład tutaj. Ok, teraz musimy to oczywiście połączyć, żeby nasz rurociąg działał. Na przykład w ten sposób, nie musi to być jakoś ładne. Ok, no i y, idziemy teraz dołączyć to do naszego miasta. Czyli na przykład zaczniemy tutaj gdzieś, tu, tu. No i stąd jeszcze myślę możemy zacząć tak. Jest? Odpauzowywujemy grę.
O. No i widzicie, już nie ma żadnych problemów. Wszyscy są szczęśliwi. Ale jak widzicie, powstały domy. Są oczywiście jakieś sklepy, bo już je zrobiłem tutaj. Yy, myślę, że nawet możemy zrobić coś takiego, że jak macie taki sklep, możecie ustawić, że to jest zabytek. Wtedy on będzie się ulepszał, ale nie będzie jakby powiększał swojego, swojego hałasu i ogólnie wyglądu, więc teraz ten sklep, że, przez to, że jest zabytkiem, nie będzie się już rozbudowywał, czyli zawsze zostanie taki. Okej. Chcemy prądu. Kto nie ma prądu? Wszyscy mają prąd. Dobra. Dla Państwa, yy, mamy teraz wielkie, gigantyczne wręcz zapotrzebowanie na rejon przemysłowy. Czyli yy, robimy sobie to gdzieś jakoś dalej od miasta, na przykład tutaj. Weźmiemy sobie yy, drogę, zwykłą drogę. Najzwyklejszą, a może być takim szerokim chodnikiem na przykład. Yy, oczywiście te drogi będą się odblokowywać po kolei, jak będziemy ten poziomy robić. No i na przykład dotąd. Teraz tak, jednokierunkowe. Zrobimy taki myk, że będzie, weźmiemy, mam tu jakieś więcej, nie, na razie nic nie mam odblokowane niestety. Zrobimy tak, będzie tak, tak, tak i tutaj tym wykrzyknikiem możemy ulepszyć tą drogę do innej, na przykład właśnie do tej jednokierunkowej. Teraz oni będą nam tu jeździć w, na podstawie jakby takiego ronda, więc będzie też mniej korków, co wam polecam bardzo. I możemy sobie po prostu zrobić coś takiego i coś takiego. Dobra. Mamy teraz e, dzielnicę gotową. Zatrzymujemy czas, bo tam już widziałem, że są jakieś problemy z wodą. Czemu? Aha, no tak, zapomniałem właśnie, widzowie. Jest jeszcze jedna rzecz. Nie ma tutaj prądu. Te wszystkie pompy i rury ściekowe biorą prąd, więc myślę, że teraz tak naprawdę jedynym wyjściem po prostu byłoby połączenie ich do tego wiatraka. No, nie musi być to jakoś ładnie, wy to możecie tam jakoś ładnie zrobić, albo po prostu postawić ich swój własny wiatrak. Chociaż to, to by się raczej nie opłaciło, prędzej tutaj. No, ale to, ale to już nie będziemy. Na razie ten wiatrak nam powinien wystarczyć. Dobra, mm, powinno być tutaj wszystko. To o zabytku już powiedziałem wam. O... No, coś to zaczyna działać, czy... Tak, zaczyna działać, dobra. No i tu powinno też być teraz, widzicie, oni mają wodę. Prąd, wody nie mają, wodę mają. Tak działa, nie działa, czy... To już działa, ale nie ma ścieków, nie wyrzucę ich jakby. Nie wiem, czemu to nie działa. Dobra, zaraz się przy tym przyjrzymy, bo aż sam jestem ciekawy, co tutaj się stało. W każdym razie yy, myślę, że możemy teraz zbudować taką strefę fabryczną. Po prostu sobie zrobimy tutaj tak w środku. No, ale dużo jest zapotrzebowania, ale dobra, odpauzujemy czas. Teraz powinni się już zacząć tu budować. Mamy czas przyspieszony. Możemy sobie go trochę w sumie zwolnić. Yy, wy już powinniście mieć wodę? Tak, wy już macie wszystko. Dobra, yy, co jeszcze teraz, widzowie?
Możemy tak naprawdę na razie niewiele zrobić, bo wszystko jest zablokowane, jak widzicie. Więc wiele wam w tym odcinku już nie opowiem. Mogę tylko samą teorię, bo prakty- w praktyce to już pokazałem wszystko, co możecie zrobić na początku tak naprawdę. Czyli dzielnica, o właśnie, fabryczna z daleka od, od ludzi. No i woda, prąd, takie rzeczy, no podstawa w tej grze. Na ten moment nie wiem, niewiele mogę wam jeszcze więcej pokazać. Okej, dobra. No i to na tyle tak naprawdę. Teraz musimy po prostu zaczekać, aż wbijemy kolejny kamień milowy. Czy musimy mieć czterystu mieszkańców, mamy na razie dwieście dwanaście. No i uciekają nam, bo nie ma domów chyba. Czy są? Czy po prostu nie są zbudowane jeszcze? No, to jest sam początek, więc teraz to będzie tak szaleć. Jeszcze chcecie tych fabryk, dobra. Walniemy tutaj cały taki kolejny sektor. Myślę, że możemy wyprowadzić też o, drogę kolejną gdzieś tu, z drugiej strony. Weźmiemy sobie taką zwykłą żwirową drogę znowu. No i tutaj gdzieś. O, coś takiego. I coś takiego. O, za krótkie. Stop. Ja chcę, żeby to było symetryczne, widzowie. Oczywiście, żeby wasze miasto nie było takie nudne, to możecie też ogarnąć coś takiego, żeby wiecie. Na przykład bierzecie sobie taką drogę. O. No, to weźmy większą. Teraz patrzcie, robimy coś takiego. O. I tutaj już na przykład nie będzie prosta ta droga, tylko będzie taka pogięta. No. Złapie, nie złapie? No, złapało, dobra. No i coś takiego na przykład. Teraz jest ciekawie to wygląda. Prócz tego... Ja mam wrażenie, że tą drogę za szeroką trochę zrobiłem. No ale już trudno. Możemy w każdym razie teraz wziąć sobie yy, tą szerszą, którą robiłem. To była chyba ta? Nie, to była ta. I po prostu ulepszymy tą drogę w ten sposób. No to będzie nasza główna jakby droga przez miasto. To musi być dobrej jakości, tak? Yy, tutaj jeszcze musimy im dać wodę oczywiście. Żeby to wszystko działało pięknie, perfekcyjnie. No, powinno być. Już widzicie, zarabiamy jakoś, nice. Prądu wam brakuje, prądu, prądu, prądu. Czyżby nasz wiatrak nie wyrabiał? Nasz wiatrak nie wyrabia. Dobra, widzę, wystawiamy to ostatecznie. Jednak, jednak, jednak. Co prawda pójdzie na to praktycznie cały nasz hajs, ale... No trudno, no, ale powinno to wystarczyć na dość długi czas. Jest. O, powinno zaraz być.
Jest, mamy. No, to teraz mamy już, ho, ho, ile prądu. Dobra. Zarabiamy już nawet bardzo dobrze, także nasze miasto jest praktycznie idealne na początek. No i no, więcej co? Więcej może wam powiem w kolejnych odcinkach, albo zrobimy live z tej gry. Na ten moment, no to macie już swoje pierwsze miasto, teraz po prostu je rozwijajcie. A i właśnie, miałem jeszcze opowiedzieć wam o tym, co to jest na dole więcej. <clears throat> Tu możecie oczywiście zmieniać yy, wasze miasto, tak, nazwę, patrzeć, co tutaj jest, kto mieszka, populację. Tu macie informacje u góry, możecie zobaczyć, gdzie jest największy wiatr, gdzie są korki. No na ten moment korków nie mamy, choć tu jest dość duży ruch. Eee, co tu jeszcze jest? Zadowolenie mieszkańców. A bo dopiero się wprowadzają, dobra. No, ale zadowolenie jest ok. Możemy zobaczyć dostępność wody, dostępność elektryczności, trasy komunikacyjne, czyli gdzie ludzie jeżdżą tak najczęściej. O, właśnie, dobra, wybiliśmy nowy poziom, no to jeszcze w tym odcinku wam pokażę kilka rzeczy. Mamy tak, edukację, czy możemy ustawić szkołę podstawową, żeby nasi obywatele byli wykształceni. To jest bardzo ważne, ponieważ jak będziemy budować biurowce, to bardzo będą nam yy, narzekać na to, że nie ma wykształconych pracowników, wiecie? Więc ustawmy sobie tą szkołę na przykład, no żeby nie burzyć tych domków, bo oni się już tu jednak wprowadzili. Trzeba to uszanować. No, zbudujemy tutaj szkołę. No i mamy podstawówkę. No i na razie no, w tej szkole jest trochę jeszcze miejsca. E, mamy tutaj jeszcze klinikę. Musimy dbać o to, żeby nasi mieszkańcy byli zdrowi. Ustawimy na przykład klinikę tutaj. Proszę, wszyscy są zadowoleni, nawet tam do fabryk doszło. No i mamy jeszcze e, odpady, ponieważ mieszkańcy coś muszą robić ze śmieciami. Wysypisko, pamiętajcie, zawsze trzeba ustawiać daleko od miasta i z głową, ponieważ po ustawieniu wysypiska nie da się już przenieść ani zburzyć. Trzeba będzie je opróżnić do innego zakładu. Więc ja myślę, że ustawimy je tutaj. No i ono tutaj zostanie, bo jak ono się zacznie napełniać, nie będzie się go już dało przenieść. Jak będzie miało już na przykład nawet jeden procent pojemności, nie będzie się go już dało przenieść, nic nie będzie, nic nie będzie się z nim dało zrobić. Nie będzie nic, kompletnie. Więc yy, najlepsze jest po prostu spalarnia śmieci, ale no, na nią na razie nie mamy jej odblokowanej. Yy, możemy sobie zobaczyć budżet. Budżet na zdrowie nie musi być na razie taki duży, bo będziemy tracić, na śmieci tym bardziej. O, no i na szkołę też możemy jakoś zmniejszyć, na ten moment nie jest to nam takie potrzebne. Możemy już brać pożyczki, no i właśnie podatki. Myślę, że możemy na początek zwiększyć te podatki tutaj już do dziesięciu procent, tutaj do dziesięciu procent i tutaj do dziesięciu procent będziemy trochę więcej zarabiać. Oni nie powinni nam narzekać na ten moment. Potem możemy zwiększyć do dwunastu, jak już będziemy mieć odblokowany kolejny kamień milowy, czyli wieś. I to widzowie tak. Yy, tak samo ze służbą zdrowia, no to tutaj będziecie musieli też cmentarz, krematorium jakieś, żeby mieszkańcy zmarli mieli gdzie, gdzie, gdzie. O! Nagromadzenie śmieci. I teraz możemy sobie wejść tutaj.
O! Nie, no to się musi jeszcze ustabilizować. To jest nowe, nowe wysypisko. Tak jak mówię, powinno być wszystko git. Jakbym teraz zostawił tą grę tak przyspieszoną na minutę, powinno być wszystko git. To na razie teraz się wszystko tak naprawdę stabilizuje. Mm, a, i właśnie jeszcze ważna rzecz. To są drogi dojazdowe, więc trzeba im tu dać stopa, wyłączyć sygnalizację, bo to będzie nam tylko korkować miasto, tylko tutaj dać im stopa, żeby ci, którzy dojeżdżają do głównej drogi, mieli, musieli się zatrzymać, tak? I teraz powinna być bardzo drożna ta droga. Wręcz niesamowicie drożna. No i tak widzowie, tu będziemy potem jeszcze musieli, jak będzie populacja osiemset, będziemy musieli straż pożarną zbudować, jakąś policję. Też ważne, żeby to było rozłożone mniej więcej równomiernie po naszym mieście. Tutaj będzie, będzie transport, będziemy mogli budować autobusy, linie autobusowe, pociąg. Ja widziałem, gdzieś jest pociąg dalej, o widzicie tam. Tam jest pociąg. Do tego będziemy mogli jeszcze pasażerski, towarowy, będzie metro można zrobić. Tutaj mamy parki i place. Dzięki temu będziemy mogli budować różne takie parkowe ozdoby, albo jakieś, jakieś właśnie placyki, jakieś pomniki i tak dalej. Tu mamy budynki unikatowe. No, tak naprawdę to no, takie różne posągi związane właśnie z Cities Skylines. Tu możemy wybrać sobie radio, którego chcemy słuchać. E, wszystkie te, te cztery. No, tego nie mogę wam puścić na pewno, wiem, bo na to jest copyright. Jak będziecie to streamować też gdzieś na Kicku czy gdzieś, uważajcie na to, bo na to jest copyright. Resztę można. E, dobra. I to w ogóle jest rzeczywiste jakby radio leci. O. No. Zamknij, dobra. Czy coś jeszcze? No, arcydzieła i architektury. No i właśnie, kształtowanie krajobrazu, ale kształtowanie krajobrazu się odblokowywuje później o wiele. Będziemy mogli wtedy na przykład nasypać trochę ziemi, tutaj wyrównać teren i tak dalej. No, to wam myślę pokażę w odcinku kolejnym, na którym myślę, że po prostu pokażę wam to na przykładzie mojego miasta, nie? No na ten moment mamy coś takiego i to powinno wam po prostu działać. I potem to tak naprawdę już z górki. Także dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia.